Dzień dobry, panie kierowniku.
Dzień dobry, panie rzeczniku.
Wszyscy, panie rzeczniku, wszystkiego najlepszego z okazji pana święta. Znaczy nie tylko pana oczywiście. Święto kierowników, tak?
Dowiedziałem się od was.
<laughs> Od nas?
Tak jest.
Co roku się od nas dowiadujesz.
Co roku się od was dowiaduję, bo jak o imieninach nie pamiętam, co dopiero o świętach kierowników. Ale są święta portierów?
<laughs> Nie mam zielonego pojęcia.
No właśnie, też trzeba by takie obchodzić.
Szczerze, jeśli chodzi o moje poletko, nie wiem, czy są święta rzeczników.
Obchodzisz?
Nie.
No widzisz, no, ale dziękuję za życzenia.
No to wiesz, życzenia dostać zawsze fajna rzecz.
<laughs> No pewnie. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie trenerze. <laughs>
Tu, to, to nie z Odrą się źle gra.
Witam.
Tylko z
Tak, no z
Witam, witam.
trenerem Skrobaczem się źle gra.
trenerem, z trenerem też nam się źle gra, zgadza się. <laughs> No ale na Wiśle dobrze pokazaliście, że jest potencjał w drużynie, o tak powiem.
Ale ja cały czas mówię, że my mamy trochę takiego... Inaczej, nie mamy, nie mamy szczęścia w tym sezonie.
A.
Bo, bo te mecze, które gdzieś nam pouciekały, nie wiem, naprawdę tych punktów powinno gdzieś tam być trochę, trochę więcej, no. Nie mówię, że dużo, ale trochę, tak z sześć.
Ale, to, a, no, <laughs> ale myślę, że tak każdy chyba chciał, chciałby i może powiedzieć.
<laughs> Każdy, każdy by tak chciał, no, ale, ale my rzeczywiście gdzieś tam naprawdę tego szczęścia trochę brakuje. Tu, tu parę sekund ze Śląskiem, tu gdzieś jakieś sploty okoliczności ze Zniczem i tak to wszystko.
Mm.
I tak to wszystko gdzieś się ciągnie. No, no trzeba grać, ciężka liga, nie? Ciężka, bo to coraz równiejsza i ja tak patrzę z przestrzeni kilku ostatnich lat, to rzeczywiście idzie to w górę mocno, nie?
Coraz równiejsza chyba.
Z różnych, z różnych względów. Bogatsze kluby, coraz większe finanse. Myślę, że coraz trudniejsza dla małych ta liga.
Tu mamy monitor V A R, tak? Rozumiem.
Oczywiście, tak. Rozkładamy sprzęt, przygotowujemy do zawodów. Jest to zadanie sędziów V A R, podłączenie monitora, żeby wszystko gdzieś grało, światłowód, sygnał z naszego, tak, sygnał z naszego pomieszczenia jest tutaj przekazywany, więc to, co my widzimy u siebie w pokoju warowym, no to potem jest tutaj na, na monitorze.
Mm. I, i przetestowanie. Mhm. Dla sędziego głównego.
Dokładnie.
Oby jak najmniej trzeba było z tego korzystać. Po prostu, żeby decyzje były z boiska poprawne. I tak tego sobie zawsze chyba życzycie.
Jest, mamy, mamy taką maksymę w naszym środowisku, że jak jest, że dobry sędzia tworzy dobrego wara, więc jeżeli na boisku jest ok, to, to warowo, to na warze też jest ok, więc tak jest.
To i na warze jest ok. I tego sobie życzymy.
Dobry.
Dobry. Dzień dobry.
Nad tobą mogę te ćwiczenia z płotkami robić.
O tak, tak, Musiu zdecydowanie. <laughs> Ale wiesz, że mógłby nad większością naszej drużyny takie ćwiczenia robić. Okej.
No teraz ja ciebie nagrywam, role się odwróciły.
No i bardzo dobrze.
No i proszę, proszę.
Tylko sobie twarzy nie zasłaniaj. <laughs> Bo to wiesz, ja mogę mieć zasłoniętą, bo to wy jesteście ważniejsi, a nie ja.
<laughs> Ty jesteś najważniejszy.
Także wiesz. Tak, no, dziękuję. Ale dzisiaj jest dzień kierownika, a nie rzecznika.
A? Właśnie rozmawiałem o tym z kierownikiem, żeby wypadało, żeby jakieś ciastko przyniósł z, do szatni.
<laughs> Dobra, przekażę mu.
Przekaż mu. Jutro, ja w sensie. Jutro po treningu, tak wiadomo.
No, po, no tak, no oczywiście, oczywiście, że tak.
Ciastko.
Witam.
Witam, graliście razem w U piętnaście?
U osiemnaście, U...
Ale od U piętnaście?
Chyba tak. Chyba tak.
Od U piętnaście, no i patrzcie, i teraz macie możliwość, miejmy nadzieję, zagrać w U jeden.
Tak jest.
<laughs>
Może tak być, może tak być. Może tak być.
Coraz młodsi.
Tak jest.
Ale wtedy spodziewalibyście się, że koledzy z tej samej drużyny, z grup młodzieżowych od tak wczesnego wieku, nie? I że wylądujecie razem w jedynce?
No coś tam trenowaliśmy już w pierwszej drużynie razem.
<laughs>
Gdzieś tam na jakichś pojedynczych treningach e, byliśmy, ale czy się spodziewaliśmy, że na stałe będziemy?
No. Wtedy ciężko było, nie? Takie coś przewidzieć.
Tak, troszkę było ciężko, ciężko. Trochę się porozjeżdżaliśmy, bo Opole gdzieś tam do Garbarni.
No tak, obaj, obaj naokoło.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Ale w trzeciej lidze, w trzeciej lidze, w tej samej lidze graliśmy.
Tak.
Także gdzieś tam y, styczność ze sobą mieliśmy.
Mm. Musił, stęskniłeś się za całą otoczką i tak dalej?
Mniejszą albo tam. Nie, no troszkę się stęskniłem, trochę mnie nie było, nie ma co gadać, bo, bo z cztery miesiące dobre e, mnie nie było.
No od Wisły, tak? Z Wisłą to był ostatni mecz.
No, no to prawie cztery miesiące, bo tam dwudziesty piąty albo dwudziesty szósty maja ostatni był mecz.
To był, była końcówka maja, dwudziesty piąty, szósty, coś takiego maja, no to blisko, tak.
Jak byliście jeszcze Ekstraklasę jako pierwsze to szóste.
Wyciszyło się przez chwilę?
Koncentracją, pomaganie sobie nawzajem na boisku. Jeden za drugiego, panowie, jako drużyna i w niedzielę tak samo. Drużyna, drużyna, jedność, pany, od początku do końca.
Tak jest, razem w tym wszystkim. Zaczynamy agresywnie, panowie, wygrywamy.
Kto wygramy?
Blisko kurczę było, nie?
Było blisko, no myślałem, że już wpadło.
Dobry strzał, ale patrz no, chłop z pola takie coś wydarł.
To jest niemożliwe.
Niesamowity save tak naprawdę.
Nie? A najgorsze w tym wszystkim jest to, że no nie zasłużyliśmy, żeby tu przegrać, po prostu. Jak to z waszej perspektywy wyglądało?
A że mieliśmy wygrywać dwa zero, a się okazało, że dwa jeden.
Na początku.
Nic, głowę do góry, we wtorek już mecz, nie?
Jednak weszliśmy w mecz bardzo, bardzo dobrze. Widać w tym, że mamy potencjał i że no, to była po prostu nasza piłka, którą my chcemy grać. Nie udało się utrzymać tego tempa przez cały mecz, no nie udało się od... Po prostu jednego, zaczęło się od jednego głupiego błędu, po czym od razu poszła bramka i zaczęli nas kłuć tak naprawdę oni. Stworzyli sobie dwie sytuacje, dwie wykorzystali, jak to Odra, doświadczona drużyna. Próbowali wykorzystywać to, co mieli, drugie piłki i potem po prostu zaczęli się bronić, a nasza, no nie ma co ukrywać, determinacja w drugiej połowie, no niestety nie wystarczyła, żeby przebić się przez nich bramkę i się niestety źle na nas skończyło, no.